Prace remontowe i archeologiczne w obrębie olkuskiego Rynku dopiero ruszyły, a już pojawiły się historyczne niespodzianki. Zmienią one plany i to podwójnie, bo z ich powodu zmienią się plany rewitalizacji, a dotychczas znane plany starej olkuskiej zabudowy będzie trzeba uaktualnić. Na pierwszą niespodziankę trafiła łyżka koparki na ulicy Basztowej. Okazała się nią pozostałość po kamienicy z okresu średniowiecza, która ciągnęła się w obrębie dzisiejszej ulicy Basztowej. Półtorej metra dalej łopata archeologów natrafiła na przycmentarny mur.
Pierwszy to kamienica z czasów średniowiecza, która ciągnęła się w ciągu dzisiejszej ulicy Basztowej. Mniej więcej zajmowała połowę jej obecnej szerokości. I tutaj o niej wiedzieliśmy wcześniej, że ona będzie. Natomiast pewne szczegóły jej konstrukcyjne wyszły na jaw dopiero w trakcie tych badań. Mianowicie to, że posiada ona dość szeroką tak zwaną przyporę, czyli ścianę kamienną, która chroniła ją przed osunięciem się, wzmacniała po prostu mur.
Przypora powstała w siedemnastym lub osiemnastym wieku, czyli około trzysta lat po wybudowaniu samej kamienicy. Prawdopodobnie postanowiono ratować ją przed zawaleniem, które groziło przez zapadanie się ziemi w wyniku eksploatacji rud ołowiu i srebra pod miastem. Ratowanie kamienicy było tym ważne, że należała ona do tak zwanego kwartału królewskiego, czyli czterech kamienic, w których mieściła się siedziba Urzędu Górniczego i mennice. Niemniej ciekawe jest drugie znalezisko.
Odkryliśmy mur, który też zajmuje jakby drugą połowę ulicy Basztowej, także właściwie odległość między tymi murami wynosiła półtora metra i to jest szerokość tej ulicy Basztowej właśnie w wieku powiedzmy siedemnastym, osiemnastym, że to było tylko takie wąziutkie przejście między ścianami budynków i terenem kościelnym. Mur ten powstał prawdopodobnie też w wieku siedemnastym, z tym, że raczej w jego pierwszej połowie, bo już naruszył starsze pochówki, bo ma, znaleźliśmy kości ludzkie, które zostały wykopane z tego cmentarza przykościelnego w trakcie budowy muru.
Obydwa znaleziska zostaną raczej zakopane, a znakiem na ziemi będzie inny kolor bruku w nowej nawierzchni i będzie to jedyne świadectwo, jakie pozostanie po tych czasach. Archeolodzy zaczęli również wykopaliska na parkingu w rynku, ale nie znaleźli wielkiej wagi tam, gdzie powinna być według planu miasta z osiemnastego wieku. Nie wiadomo jeszcze, czy poszukiwania wielkiej wagi będą kontynuowane w dalszych partiach rynku, bo jest to przedsięwzięcie dosyć kosztowne i póki co nie wiadomo, czy miasto będzie miało na tyle środków. Szukając tego olkuskiego zabytku, Jerzy Roś natrafił na inne, ale również ciekawe odkrycie. Jest to sześć kul armatnich wykonanych ze zlepieńca parczewskiego. Odkrycia na Basztowej z całą pewnością zmienią szyki wykonawcy robót i inwestora.
Z jednej strony wypada cieszyć się z tego powodu, że odkryliśmy rzeczy, których dotąd nie znaliśmy. Nikt nie przypuszczał, że taki wąski przesmyk pozostanie W ulicy Basztowej, schodzącej w stronę Szpitalnej, dawniej w stronę ulicy Gęsiej od rynku. Dla nas kłopot polega na tym, że trzeba będzie po pierwsze znaleźć środki finansowe na pokrycie dodatkowych kosztów związanych z badaniami archeologicznymi, a po wtóre zaburza to cały harmonogram prac uzgodniony z wykonawcą.
Póki co koparka przeniosła się na ulicę Żuradzką, ale i tam możliwe są historyczne sensacje, które mogą znowu zatrzymać pracę.
Gdyby się pojawiło to zagrożenie, że i w ulicy Żuradzkiej, i w ulicy Basztowej trzeba będzie realizować dodatkowe badania archeologiczne, wówczas trzeba dla wykonawcy znaleźć jeszcze kolejny, trzeci już w takim układzie, zapasowy poniekąd front robót.
Burmistrz obiecuje, że rynek będzie otwarty dla zmotoryzowanych tak długo, jak to tylko możliwe. Emilia Kotnic-Górka, Przegląd Olkuski Live.